Dzień dobry Skorpiony, witam Was w horoskopie na czerwiec. Zobaczymy sobie, jak będzie się kształtował czerwiec, jeśli chodzi o tygodnie. Zobaczymy, co będzie Waszym celem, co będzie blokowało Wasz cel, czego się nie spodziewacie, czy otoczenie będzie Wam pomagać, no i praca, jak się będzie przedstawiać, miłość, no i rada oczywiście od kart Tarota. Zaczniemy od tygodni. Czyli pierwszy tydzień czerwca to Królowa Buław, Skorpiony. Królowa Buław może mówić o tym, że będziecie mieć do czynienia z kobietą pełną werwy, magnetyzmu, z taką pewnością siebie, więc to możecie też być Wy. Możecie po prostu przedstawiać te cechy akurat sobą tego tygodnia, czyli pewność siebie, zdecydowanie, osiąganie celów, dążenie do celów, no jakieś wydawanie jakichś decyzji, zarządzeń. Oczywiście tutaj może być, ktoś może się pojawić w Waszym życiu z żywiołu ognia, czyli baran, lew lub strzelec, raczej kobieta, to może być kobieta na stanowisku, więc może chodzić o szefową, o jakieś właśnie podejmowanie decyzji, na przykład dotyczące pracy. Ale nie tylko, to może być przyjaciółka, która gdzieś tam Wam pomoże, albo Wy jej, więc gdzieś tutaj jakieś takie ważne będą kwestie związane z tą kobietą, ale tak jak mówiłam, mogą to być po prostu takie cechy jak właśnie pewność siebie, magnetyzm, charyzma, przyciąganie, więc gdzieś tutaj coś takiego, dążenie do sukcesu, do celu. Drugi tydzień czerwca przedstawia się w asie monet. <clears throat> As monet, no to przede wszystkim inwestycje, pieniądze, początki, czyli możliwość znalezienia pracy, jeśli nie macie, możliwość jakichś intratnych propozycji finansowych, oferty, szanse na właśnie zarobienie pieniędzy, na jakieś zlecenia, no, na jakieś działanie, tak żeby można było zarobić. Gdzieś się coś zaczyna, więc może zaczynacie inwestować, zaczynacie jakieś usługi wdrażać, nowi klienci, więc tutaj może się coś dziać, jeśli chodzi o pieniądze. Coś zaczyna się oczywiście pozytywnie dziać, coś zaczyna się klarować, jakaś sytuacja, więc tutaj kwestie finansowe bardzo pozytywnie, jakieś podpisujecie być może umowy, może coś kupujecie, może coś sprzedajecie, coś na czym zarabiacie, może chodzi o jakieś właśnie nowe propozycje, oferty, zlecenia. 9 monet. 9 monet dla niektórych może oznaczać po prostu czas takiego spokoju, raczej bez towarzystwa. Dla innych może oznaczać zadowolenie z tego, co macie, zadowolenie z jakichś sukcesów zawodowych. Może chodzić również tutaj o zadowolenie z na przykład jakiejś nieruchomości, może po prostu styczność z kimś, z jakimś agentem od nieruchomości, może coś kupujecie, sprzedajecie, również tutaj jakieś mieszkania, domy, może coś takiego związane z biznesem budowlanym. W każdym bądź razie gdzieś tutaj pokazują się pieniądze, a zadowolenie też, no, macie prawie wszystko, bym powiedziała, więc gdzieś tutaj Dla niektórych właśnie zadowolenie z pracy, na przykład z wypłaty, albo po prostu z posiadania tego, co macie. Więc gdzieś tutaj tak się może pojawiać to. Jest to też karta singla, dlatego mówię właśnie, że dla niektórych może oznaczać po prostu brak towarzystwa. Zadowolenie z tego, że jesteście sami dla siebie, po prostu, że macie czas dla siebie. I czwarty tydzień czerwca to karta świata. Świat może mówić o zamykaniu za sobą jakichś etapów, może mówić o zamykaniu jakiejś sytuacji, czegoś, co po prostu chcecie zamknąć z jakichś tam powodów. Świat to kontakty, to towarzystwo, to wiadomości, to chęć podróżowania, więc może będziecie się zastanawiać nad jakimś podróżą, może gdzieś będziecie wyjeżdżać. No gdzieś tutaj się takie coś pokazuje. Może mówić o jakimś poznawaniu nowych ludzi, nowych kultur, więc jakieś zwiedzanie krajów różnych, kontakty biznesowe na przykład dla niektórych, no nawet takie międzynarodowe, więc tutaj wyjazdy też mogą być zagraniczne, dalekie. Więc tutaj takie szanse, możliwości i w ogóle perspektywy tak naprawdę, więc coś się kończy, ale pamiętajcie, że też coś się zaczyna. Co będzie Waszym wyzwaniem, Skorpiony? Co będzie Waszym wyzwaniem w czerwcu? Karta Gwiazdy, czyli będziecie dążyć do osiągnięcia jakiegoś marzenia, do zrealizowania jakiegoś celu. Dla niektórych celem, wyzwaniem może być ciąża, czyli chęć posiadania dziecka. Dla innych różne kwestie, na przykład znalezienie dobrej pracy, dla kogoś, żeby biznes dobrze szedł. Więc tutaj karta tak naprawdę gwiazdy mówi o właśnie nadziejach. Mówi o tym, że jest nadzieja, jest szansa na to, żeby coś mogło się udać, żeby coś mogło się powieść, żeby coś mogło ruszyć do przodu. Więc jeżeli jesteście w takiej sytuacji, że po prostu macie jakieś na przykład pesymistyczne myśli, że coś nie wyjdzie, coś się nie uda, no to tak nie myślcie. Waszym wyzwaniem jest właśnie osiąganie celów, marzeń i tutaj tak jakby, zresztą macie dobre karty pokazane w tle, więc tak jakby się to miało udać. Tylko po prostu musicie być dobrej myśli, musicie myśleć pozytywnie i tutaj karta gwiazdy mówi o tym, że są szanse na to. Są szanse na to, żeby się coś udało i są szanse na to, żebyście zostali też dostrzeżeni. Możecie być w centrum uwagi, więc to może być też celem, żeby ktoś Was zauważył. No może będzie Wam na tym zależało, że na przykład pracujecie nad jakimś projektem i chcecie się wyróżnić z tym projektem, chcecie wypłynąć szerzej. Może ktoś bierze udział w jakimś konkursie i też chce po prostu no, wygrać. Więc gdzieś tutaj też takie kwestie. A co będzie Wam przeszkadzać? Co będzie blokowało właśnie ten cel?
9 kielichów. 9 kielichów to jest taka karta, ona jest dobrą kartą, nawet bardzo dobrą. 9 kielichów mówi o tym, ona może mówić o tym, że może się Wam nie chcieć tak naprawdę. To może być blokadą, czyli może być tak, że ktoś tu spocznie na laurach, coś się udało, coś się już uda po części, no i na przykład stwierdzicie, że dobra, to mi wystarczy, nie będę się starać dalej. No, karta gwiazdy mówi, że są szanse, możliwości, by można było właśnie coś dostać dużo więcej, tak? Więc tutaj też może być tak. Natomiast przeszkadzać może właśnie to, tak jak powiedziałam, że spoczniecie na laurach, że nie będzie się Wam już chciało, bo już dostaniecie to, co chcecie, na przykład coś się uda zrealizować. Więc może takie być, taka kwestia. Coś może być takiego, że po prostu powiedziałabym, jeśli mówimy tutaj karta gwiazdy, może mówić o tym błyszczeniu, tak? O tym byciu w centrum uwagi, że to może być waszym celem, żeby ktoś was zauważył, żeby po prostu z czymś wypłynąć, z jakimś projektem na przykład. Natomiast może wam przeszkadzać nieśmiałość, jakieś takie ograniczenia, które sami sobie stawiacie tak naprawdę. Nieśmiałość w sensie takim, że po prostu no wiadomo, gwiazda to jest wypłynięcie, że wszyscy się zaczynają interesować, tak? A tutaj może wolicie pozostać skromnymi, żeby się właśnie nikt nie interesował, że nie, że może macie jakiś talent, którym możecie po prostu tu coś zyskać, tak? Nawet powiedzmy sławę, czy może być o was głośno, powiedzmy. A tutaj blokować was może właśnie takie poczucie, że wolę tak skromnie, spokojnie, żeby nikt nie wiedział, nie chcę, no powiedziałam tak, na przykład nie chcę parcia na szkło, tak, mi wystarczy to, co mam. Więc taka skromność to może przeszkadzać Wam w osiągnięciu jakiegoś celu. No na przykład ktoś może chcieć, nie wiem, no powiedziałabym tutaj gwiazda kojarzy mi się też z modelingiem, tak? Więc może na przykład z pracą gdzieś w telewizji, powiedzmy, tak? Gdzieś, gdzie się jest widzianym, gdzieś, gdzie się jest zauważanym. Można być takim celebrytą, można mieć rzeszę fanów. Więc tutaj taki oczywiście przykład, ale kto wie, może ktoś z Was też ma taki zamiar osiągnąć coś w modelingu, w jakichś zdjęciach, mówię, czymś się możecie zajmować kreatywnym i po prostu no wyzwaniem jest, żeby wyjść do ludzi z tym, tak? Żeby wypłynąć, żeby zostać zauważonym. A tutaj ta skromność może to przykrywać. Może być tak, że po prostu nie chcecie, żeby było o Was głośno, bo tego nie lubicie, po prostu. Także może chcecie coś zachować dla siebie. Gdzieś coś takiego.
Będzie Was blokowało. Natomiast czego się nie spodziewacie, czego nie widzicie, zobaczmy. As kielichów. As kielichów, no to może mówić o jakimś początku. To jest, możecie nie widzieć już na przykład, że coś się tutaj zaczyna klarować, że coś się na przykład zaczyna dziać w Waszej sytuacji, w Waszej sprawie, że jest szansa, no tutaj tak jak mówię, no zabłyszczeć, tak, wypłynąć. I tego możecie nie widzieć. Możecie nie widzieć, że ktoś się o Was stara, jeśli mówimy tu o relacjach, że coś się może zacząć, coś fajnego. No coś takiego, jakaś relacja nowa na przykład dla niektórych z Was. Może tego nie widzicie, albo się nie spodziewacie, że w ogóle możecie zwrócić na kogoś uwagę, albo nie spodziewacie się, że na Was ktoś zwróci uwagę, tak? No więc tutaj też, że możecie poznać kogoś wartościowego, fajnego, no może jakaś nowa relacja się nawiąże, więc tego możecie nie widzieć albo nie spodziewać się. Jakie jest Wasze otoczenie? Otoczenie piątka kielichów. No, to otoczenie, powiedziałabym, jest takie, że tkwicie gdzieś jeszcze, że macie jakieś poczucie na przykład żalu, że coś kiedyś się nie udało, nie wyjdzie, nie wyszło coś kiedyś i po prostu na przykład nadal uważacie, że to nie wyjdzie. No nie można tak myśleć. W każdym bądź razie trzeba myśleć o sobie, o tym, co jest tu i teraz i co może być. Więc starajcie się wyjść z jakichś negatywnych emocji, z negatywnych energii, z negatywnych myśli, bym powiedziała. Jeżeli ktoś Was zranił kiedyś, no bo tutaj się pokazuje kielich również, czyli nowa relacja, że tego się nie spodziewacie, że możecie się na przykład ponownie zakochać, bo ktoś Was kiedyś zranił, na przykład, tak? I gdzieś tam przeżywacie to mocno jeszcze. Może była jakaś sytuacja, jeśli mówimy o pracy, na przykład też jakaś nieprzyjemna, nie wiem, nie dostaliście jakichś pieniążków, wypłaty, ktoś Was oszukał na przykład na pracę i też gdzieś tam jeszcze Was to tkwi i przeżywacie to, no to tutaj bym powiedziała, że a nie widzicie, że coś nowego może się zacząć, że nie każdy pracodawca jest oszustem, tak? Na tej zasadzie. Jeśli mówimy, że to pracodawca Was oszukał oczywiście, to takie przykłady. No natomiast to otoczenie pokazuje mi się właśnie w tak troszeczkę takich negatywnych, depresyjnych barwach i chodzi o to, by się tego pozbyć. By myśleć pozytywnie, nadzieja na lepsze, tak? Że będzie dobrze. Praca. Praca dla osób, które pracują. Więc dla osób, które pracują, zobaczmy, praca. 6 kielichów oraz król monet. No to jeśli chodzi o pracę, to tutaj Mogą być jakieś decyzje, na przykład szefa. Coś możliwe, że będziecie na przykład wracać do przeszłości a propos czegoś w pracy, czyli możliwe, że kontakt na przykład z kimś, by się doradzić czegoś, by uzyskać jakąś pomoc fachową na przykład w biznesie, od kogoś, kto jest bardziej doświadczony, ma biznes jakiś na przykład i Wam tutaj no coś, możecie wracać właśnie gdzieś tam do takiej osoby, żeby Wam pomogła coś tutaj zrobić, ewentualnie z kimś nawiązać kontakt jakiś biznesowy, więc gdzieś tutaj coś takiego. Dla innych osób powiedziałabym, że w ogóle to tak z sentymentem podchodzicie troszeczkę do pracy, coś tam wspominacie sobie w tym miesiącu, w czerwcu, a może chodzić, że wspominacie jakiegoś fajnego szefa, ale możliwe, że również tutaj jakieś kwestie, powiedziałabym, że w pracy tak raczej spokojnie, natomiast może zastanawiacie się nad jakimiś działaniami, nad jakąś działalnością, usługami, o których już kiedyś myśleliście, więc do Was wraca to na przykład. Więc gdzieś tam możecie na przykład się nad tym mocno zastanawiać. No inni mogą mieć jakieś rozmowy z szefem, gdzieś tutaj jest kwestia też jakichś większych pieniędzy tak naprawdę, więc myślę, że w pracy warto wracać, nawiązywać kontakty na przykład z poprzednimi na przykład klientami. Warto, że ci klienci z przeszłości, czyli klienci, kontrahenci, z którymi mieliście kontakty, to żeby z nimi utrzymywać, bo tutaj można dużo zarobić, więc myślę, że oni będą, że będziecie właśnie powracać do jakichś starych albo usług, albo właśnie starych rozwiązań, do jakichś właśnie takich, zobaczycie w tym potencjał po prostu, że tu można zarobić, więc w czerwcu raczej takie gdzieś tam wracanie właśnie do przeszłości, ale na zasadzie takiej, że szukacie jakichś jeszcze możliwości na zarobienie sobie. Dla osób, które nie pracują, zobaczmy, dla osób, które nie pracują, co się pojawia w pracy. 4 buławy oraz czwórka mieczy, czyli poczucie bezpieczeństwa. To pojawia mi się taka sytuacja, że tutaj możecie mieć poczucie bezpieczeństwa w tej sytuacji, w jakiej jesteście. Być może macie partnera, na którego możecie polegać. Może macie rodzinę, która Was wspiera, pomaga. No więc tutaj gdzieś powiedziałabym, że pokazuje mi się stabilna sytuacja. Jeżeli mówimy o jakimś poszukiwaniu pracy, to powiem szczerze, że dużo od Was zależy, bo mam wrażenie, że nie za bardzo będziecie chcieli, że macie dobrą sytuację i nie macie jakiegoś takiego wymuszenia, że muszę znaleźć tą pracę. Natomiast no, jeżeli ktoś ma na przykład nieciekawą sytuację, gdzieś tam szukacie jakichś ofert, no to pokazuje mi się tutaj jakieś bezpieczeństwo. Możliwe, że ktoś Wam zaproponuje jakąś ofertę, ale bardziej realny scenariusz jest taki, że raczej nic za dużo się nie będzie działo, że jest poczucie bezpieczeństwa, jest dobrze jak jest.
Więc raczej takie zastanawianie się, myślenie, ale pokazuje się tutaj poczucie bezpieczeństwa w tym, czym jesteście na tej zasadzie. Czyli po prostu, ja bym powiedziała bez pracy na przykład, tak? Że jest tutaj jakieś, że czujecie się dobrze tak po prostu jak jest, bo macie wsparcie. Stąd tutaj poczucie bezpieczeństwa. Miłość, związki. Jeśli popatrzymy na osoby, które są w relacjach, od takich osób sobie zaczniemy, to zobaczmy, jak te związki się przedstawiają, jak te relacje się przedstawiają. 8 buław oraz pazik mieczy. 8 buław i pazik mieczy, no to pojawiają się tutaj nowe kontakty, nowe znajomości. Ktoś tutaj z Was może być faktycznie obserwowany przez kogoś, więc możliwe, że gdzieś tam w social mediach ktoś do Was się odezwie, ale gdzieś tam Was ktoś obserwuje, więc mimo kontaktu, bo tu pokazuje się dużo kontaktów, tak naprawdę pokazują się te, więc powiem szczerze, że tutaj mimo relacji dużo się dzieje, dużo spotkań z przyjaciółmi, znajomymi, może jakiś wyjazd wspólny, ale jest tutaj ktoś, kto może Was też obserwować, więc gdzieś tam komuś mogliście wpaść w oko. To taka informacja mi się tu pojawia. Natomiast może być właśnie jakieś rozmowy na temat wyjazdów, na temat właśnie jakichś spotkań ze znajomymi, także tak dosyć dużo może się dziać, może być taki pęd w relacji. Myślę, że nudno nie będzie, więc gdzieś tutaj takie kwestie. A dla osób, które szukają miłości, przyjaźni, zobaczmy. O! <laughs> Król mieczy i królowa mieczy. No, to tu mi się pojawiają takie kwestie, że jest szansa, oczywiście jak najbardziej. Bym powiedziała na poznanie kogoś, jest szansa na stworzenie jakiejś relacji. No, powiedziałabym bardzo tak rozsądnie, na chłodno podejdziecie do pewnych rzeczy, pewnych sytuacji, które się mogą tutaj wydarzyć, ale perspektywy są na poznanie kogoś i to powiedziałabym, tu może być też tak, że ten ktoś może być po przejściach, czyli może był w relacji jakiejś, może być wdowcem, może być po prostu rozwiedzioną osobą. Natomiast jest szansa na stworzenie jakiejś właśnie relacji z tą osobą, ale tak jak mówię, z takim rozsądkiem będziecie do tego podchodzić, to nie będzie jakiś poryw uczucia, tylko raczej taki rozsądek, ja bym powiedziała, takie podejście bardzo, no tak na chłodno, przemyślane na tej zasadzie, ale może się Wam fajnie rozmawiać, możecie fajny mieć kontakt, możecie mieć wspólne zainteresowania, no to może być też ktoś na stanowisku, ktoś, kto pełni jakąś funkcję, taką oficjalną, Ale jest bardzo inteligentny, więc myślę, że o czymś będziecie mieć o czym rozmawiać z tą osobą. To jest ktoś, kto może Wam doradzić, pomóc też w różnych kwestiach, więc myślę, że to jest jakaś taka, pojawia się po prostu więź myślowa, czy też wypowiadania się, więc możecie dużo mówić. Dobra, rada. Rada na czerwiec dla Was, Skorpiony. Szóstka monet, żeby zachować umiar. Szóstka monet może mówić, może Wam radzić tutaj na przykład jakieś pomaganie, przyjęcie pomocy od kogoś, pomaganie komuś innemu. Może mówić o tym, byście właśnie zachowali umiar na przykład między pracą a życiem osobistym, czy między różnymi innymi kwestiami, sprawami. W każdym bądź razie, żeby była taka równowaga, wtedy będziecie szczęśliwi tak naprawdę, bo to jest bardzo ważne w życiu. Może Wam mówić tutaj jeszcze o jakichś takich kwestiach, radzić, jeśli chcecie się udzielać na przykład charytatywnie, to jak najbardziej pomagajcie, wspierajcie jakieś organizacje charytatywne, czy wspierajcie po prostu pomaganie innym, czy sami pomagajcie, no różnie tutaj może być. W każdym bądź razie szóstka monet Wam też radzi, jeśli możecie kogoś wesprzeć, na przykład pomóc komuś w czymś, no to to zróbcie, pomagajcie, że to będziecie mieć z tego satysfakcję. Do usłyszenia. Cześć!